Przyglądając się budowie trasy W Z, spoglądamy zwykle na centralny odcinek prac, gdzie powstaje tunel. Tam nic nie wskazuje na to, że zbliża się koniec robót, ale na odcinku od ulicy Żeromskiego do Alei Włókniarzy już układane jest torowisko tramwajowe. Gotowe są też fundamenty pod słupy sieci trakcyjnej. Wykonawca tłumaczy, że szybkie tempo prac na tym odcinku było zaplanowane.
Musimy realizować pewien zakres założonych przerobów po to, żeby osiągać określone minimalne przeroby, po to, żeby być zgodnie z harmonogramem.
Gotowe torowisko ponad rok będzie nieużywane. Zarząd Dróg i Transportu zapewnia, że szynom nic się nie stanie, jeśli poczekają na tramwaje.
Tory tramwajowe na szczęście to nie jest coś, co, co ulega szybkiej degradacji, więc spokojnie. Jasne, że nie od razu pojedzie tamtędy tramwaj, co związane jest oczywiście z koniecznością wykonania pozostałych odcinków całej trasy W Z.
Przebudowa trasy W Z ma się zakończyć we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku.